Orkiestra Dęta Opatowskiego Ośrodka Kultury odegrała dla nas hymn nasz polski. I teraz, proszę Państwa, chciałem zaprosić serdecznie na scenę głównego gospodarza dzisiejszych dożynek rejonowych Opatów tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem, kierownika rejonu urzędowego w, Opatow-, w Opatowie, pana Kazimierza Kotowskiego. Bardzo proszę. I przekazujemy mikrofon gospodarzowi dożynek.
Dzisiejszy dzień <clears throat> jest dniem szczególnym. Dziś bowiem po ciężkich żniwach możemy cieszyć się z plonów, jakie nie szczędząc trudu i wysiłku w tym roku zdołali zebrać nasi rolnicy. Dzięki tej ciężkiej pracy jemy chleb, z którego każdej kruszynie trud rolnika się ukrywa. Za ten ogromny wysiłek pragniemy dziś wyrazić wielką wdzięczność tym wszystkim, którzy życie swe poświęcają uprawie ziemi. Albowiem jest ona skarbem niezwykłym, matką, która nas karmi, którą Leopold Staff naz- nazwał najwyższym dziełem pracy, dumy i opieki. Praca na zaoranej roli, jak mówi poeta, wydaje mi się być największym szczęściem, jakiego człowiek dostąpił. Nas, mieszkańców ziemi opatowskiej, cieszy ogromnie fakt, iż rejonowe uroczystości Święta Plonów odbywają się u nas. Ziemia opatowska to obszar urodzajnych, żyznych gleb o dużej wartości produkcyjnej i gospodarstwach rolnych o dużej towarowości, a rolnicy otwarci na nowe technologie, wprowadzający w miarę swych możliwości finansowych do gospodarstw nowe maszyny i urządzenia, nowe odmiany roślin uprawnych i nigdy nie szczędzący wysiłku i zaangażowania tak w rozwiązywanie problemów gospodarczych, jak i społeczno-politycznych.
I to właśnie troska o życie gospodarcze i społeczno-polityczne napawa naszych rolników wielkim zatroskaniem i niepokojem o zachodzące przemiany w kraju. Rolnicy bowiem, nie wiem czy na miarę swych możliwości i znaczenia uczestniczą w przemianach zachodzących. Niejednokrotnie ze w szczególnie trudnych sytuacjach występują w ostrej formie ze swoimi postulatami. Wynika to nie, nie z troski o stworzenie sobie bardzo dobrych warunków życia. Wynika to z głębokiej troski o stworzenie warunków dla przetrwania. Przetrwania stworzonych niejednokrotnie wysiłkiem kilku pokoleń rodzin rolniczych warsztatów pracy, jakim są gospodarstwa rolne. W naszym rejonie, a w przyszłości po powiecie, dotyczy to większości z jedenastu tysięcy gospodarstw. Często to tylko wieloletnie przywiązanie do ziemi powoduje kontynuowanie produkcji, a z drugiej strony jakże jest to ważny element w momencie wchodzenia naszego kraju do Unii Europejskiej, gdzie wielkość produkcji rolniczej będzie wskaźnikiem wyjściowym do ustalenia dla nas określonych wielkości. Dlatego też sytuacja w rolnictwie powinna napawać troską nas wszystkich, nas pracujących w rolnictwie, nas związanych z rolnictwem, nas, którym dane jest piastowanie różnych funkcji i urzędów, a dane jest nam to również i głosami wyborców, którzy na co dzień uprawiają tą ziemię. Dlatego też powinniśmy dołożyć wiele troski i starań, aby stworzenie tych warunków przebiegało coraz lepiej, aby nasza wieś, o której cały czas mówimy, że żywi i broni w miarę potrzeby, żyła godnie, abyśmy mogli wejść do Unii Europejskiej z gospodarstwami, których nie musimy się wstydzić. A nie musimy się wstydzić. Wystarczy tylko trochę pomóc wsi polskiej i wówczas rolnicy swą pracą, starannością i dbałością o swe warsztaty zrobią to, że nasz kraj będzie mógł wejść jako pełnoprawny członek Unii Europejskiej. Dowodem zainteresowania problematyką wsi i rozwojem naszego regionu, bowiem nasz region opatowski, jak wszyscy wiemy, to region przede wszystkim rolniczy. Gminy, które tworzyć będą od pierwszego stycznia powiat opatowski, w przewadze mają charakter rolniczy. Dlatego też ta problematyka jest, będzie i nie może być nie na pierwszym miejscu, a tematy, które mogą być rozwiązywane na, w, na szczeblu ponadgminnym powinny znaleźć swoje właściwe miejsce. Z tym też oczekiwaniem i z tymi nadziejami nasi rolnicy będą oczekiwać przemian zachodzących po nadchodzących wyborach i po pierwszego stycznia, po wprowadzeniu, po wejściu w, ży a, w życie założeń reformy administracyjnej. Zainteresowanie tematyką, jak widzicie, jest duże. Cieszymy się, że na naszej dzisiejszej uroczystości możemy gościć zacnych przedstawicieli a, wojewodów, wojewody tarnobrzeskiego, pana Stanisława Kraskę i pana wojewody kieleckiego w osobie pana Macieja Frankiewicza. Serdecznie witam również dyrektorów, prezesów, kierowników urzędów administracji państwowej i samorządowej, przewodniczących samorządów gmin powiat, przyszłego powiatu opatowskiego. Witam serdecznie szefów, przewodniczących stowarzyszeń i związków rolniczych oraz organizacji działających w otoczce rolnictwa. Witam serdecznie mieszkańców ziemi opatowskiej. Życzę miłej zabawy, a w przyszłości, abyśmy mogli pierwsze powiatowe do, dożynki w przyszłym roku obchodzić w atmosferze nieco bardziej optymistycznej, bowiem wszyscy chyba na to czekamy. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, dziękujemy serdecznie panu gospodarzowi, który dzisiaj pełni cały czas funkcję. Jeszcze raz tu przed Państwem się na scenie pojawi na pewno. Proszę Państwa, zanim jeszcze rozpoczniemy tą część najważniejszą, bo tam już zespoły czekają, wieńce czekają z poszczególnych gmin, to chciałem Państwu powiedzieć jeszcze taką informację. Otóż wszyscy Państwo mają szansę dzisiaj wziąć udział w konkursie. Otóż Kasa Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego y, ogłasza konkurs. Y, swoje stoisko ma tam przed wejściem do Domu Kultury. Tam mają specjalne druczki, takie testy, ankiety i tam trzeba, proszę Państwa, wybrać, wypełnić i do godziny piętnastej oddać. A warto, proszę Państwa, wziąć udział, dlatego że bardzo atrakcyjne nagrody są przewidziane. A teraz, proszę Państwa, prosimy o y, Kapelę ludową o odegranie, yy, zaraz za chwileczkę kapela nam odegra swoje utwory, a teraz serdecznie prosimy orkiestrę o odegranie hymnu chłopskiego. Dziękujemy serdecznie orkiestrze. I proszę Państwa, teraz rozpoczynamy tą najważniejszą część, część wieńcową. Kapela z Opatowskiego Ośrodka Kultury i wchodzą wieńce dożynkowe. Prosimy bardzo.
Pozdrawiamy Cię, ziemio rodzona, w majestacie rodnych sił. Upięknymi się mężczyzną łona, do pięknących
Będziem orać ojcowskie granice, wygrzem z głębi życia tajemnice. Pozdrawiamy Cię, ziemio rodzona, miłości naszych sił. Będziem orać ojcowskie granice, wyjrzem z głębi życia tajemnice. Pozdrawiamy Cię, ziemio rodzona, majestacie rodnych sił. Błogosławiony w ziemi czarnej,
Wieczna miłość, wieczny trud. Dar matczyny owocy ofiarny, zło na ziemi, słońca głód. Daj nam, Ojcze, powszedniego chleba, zło na ziemi, słonecznego nieba, błogosławiony chleb ziemi czarnej, wieczna miłość, wieczny trud. Daj nam, Ojcze, powszedniego chleba, zło na ziemi, słonecznego nieba, błogosławiony chleb ziemi czarnej, wieczna miłość, wieczny trud. Sprawiedliwość niech chleb w rękach waży, sprawiedliwa dobra dłoń. Niech się krzywda ni zdrada nie zdarzy, ziemią matką krzywdy broń. Sprawiedliwie dzielcie chleb, ojcowie, łzy sieroce wołają i wdowie. Sprawiedliwość niech chleb w rękach waży, sprawiedliwa dobra dłoń. Sprawiedliwie dzielcie chleb, ojcowie, łzy sieroce wołają i wdowie. Sprawiedliwość niech chleb w rękach waży, sprawiedliwa dobra dłoń.
A znasz ty kraj, gdzie brzegiem strumieni niezapominajki i kaliny rosną, gdzie zbóż falami niwa się płomieni, a bory ćmią się jedliną i sosną, gdzie chmiel złocisty rozwiesza festony po szczytach olszyn usrebrzonych mchami, gdzie biała brzoza i jawor zielony błyszczą malowanie nad łąk kobiercami? A znasz ty kraj, gdzie wzdłuż bitej drogi, co płynie wstęgą pod topoli cieniem, każdy wędrowiec, czy pan, czy ubogi, wita przechodniów Chrystusa imieniem? Gdzie szary bocian na dachu przedsienia wije swe gniazdo za wiosny powrotem, gdzie krzyże z drzewa lub święci z kamienia stoją na straży przed wioski kołowrotem?
A znasz ty kraj ten serdeczny, wesoły, gdzie się gospodarz pełen uprzejmości wszystkim, co może, dzieli z przyjacioły i tęskni w domu, kiedy nie ma gości? Gdzie lud, choć biedny, rad w święto się stroi, w tańcu czy w pracy zawsze piosnki śpiewa, gdzie czapka chłopca i warkocz dziewoi szychem się świeci, wstęgami powiewa? A znasz ty kraj ten, gdzie w chwilę wesołą, gdy grzmi od ucha zapustna kapela, sunie poważnie poloneza koło, jak szyk pancernych na nieprzyjaciela. Gdzie rześka młodzież przy hucznym mazurze brzękiem podkówek gromko takt wybija, gdzie żywym wieńcem przy piosenek chórze w rączych się pląsach krakowiak przewija. Ach, za tym krajem jakby za rajem, co dzień wzdycham i płaczę. I nie będę szczęśliwy, aż te tańce i niwy jeszcze raz choć obaczę.